Od powstania pierwszej części Star Wars minęło czterdzieści osiem lat aż do dzisiaj. W tym czasie na rynku pojawiło się masę fanowskich filmów, a my je sobie dzisiaj przeanalizujemy. Pierwszy film, jaki mam na dzisiaj przygotowany, to Dark Jedi. Jest to film z dwa tysiące dziewiętnastego roku, no i zobaczmy, co mamy tutaj przygotowane.
Not without you.
Miecze świetlne to jest coś, po czym bardzo łatwo ocenić, czy coś będzie miało spoko poziom, czy nie, bo samo zrobienie miecza świetlnego w postprodukcji nie jest trudne, zresztą myślę, że każdy, kto jakkolwiek interesował się efektami C G I, zaczynał właśnie od mieczy świetlnych i nawet możecie zobaczyć teraz moje pierwsze próby z mieczami i to jest po prostu dostosowanie biało-czerwonego gradientu lub biało-niebieskiego do ruchu patyka, więc to nie jest problem. Ale laser, mimo że taki laser jak w mieczach świetlnych nie istnieje, nie zachowuje się w taki sposób. On musi drgać, on musi, on jest strumieniem energii, więc trzeba tam dodać albo jakieś miganie, albo jakieś wiązki takie, żeby to nie było tak regularne, może jakąś teksturę nawet. I jak możecie tutaj zobaczyć, w tym filmie to jest, on nie jest regularny, on mruga cały czas tak jakby, wiecie, jakby ten miecz był w ogóle jakiś popsuty, taki git. Na razie jakby nie oceniam tutaj choreografii, nic takiego, oceniam tylko i wyłącznie efekty. I okej, fajne. Okej, jakbym miał powiedzieć, jak to było zrobione, jest to już coś na większą skalę, ponieważ postać y, odpychana bardzo płynnie odskoczyła i to byłoby niemożliwe, żeby aktor w taki sposób skoczył. Podejrzewam, że była tam zastosowana jakaś linka, nie wiem czy z dźwigu, czy może koledzy tam zrobili dźwignię za drzewo i ciągnęli, żeby bohater odleciał, ale jest to bardzo fajnie zrobione. Do tego efekt zakrzywienia przestrzeni przez moc, no i jeszcze y, liście trzy D, które mi się z tego wszystkiego najmniej podobają. Mimo że dodają bardzo fajnego efektu y, interakcji z otoczeniem, co jest super, to są to po prostu dwu-, dwuwymiarowe obiekty, nie, nie są w żaden sposób powyginane i wszystkie te liście wyglądają tak samo. To chociaż na przykład tutaj, o no właśnie, tutaj już zrobili fajny motyw, bo po cięciu dali prawdziwe liście, po prostu posypali je z góry i fajnie się to łączy. No ale mimo wszystko ujęcie bardzo fajne i bardzo charakterystyczne, bo założę się, że w żadnych innych filmach, które dzisiaj zobaczymy, nie będzie dokładnie takiego pokazania mocy jak tutaj. I tutaj boom, ej, zarąbisty slow motion. No i znowu to użycie mocy, nie no fajne, fajnie to wygląda. Zobaczcie. I tutaj, <laughs> o Jezu, śmieszne cięcie, ale kurde, no nie, wydaje mi się, że tutaj były użyte linki dla kaskaderów. W tej scenie mega fajne połączenie efektu fizycznego, czyli tutaj, gdzie ten miecz leci między liściami, prawdopodobnie za pomocą jakiejś nitki, aczkolwiek kurde, on się obraca chyba. No i następnie płynne przejście mega w obiekt trzy D. Jeszcze slow motion, fajne, bardzo fajne ujęcie. A tu będzie spoiler, także przechodzimy do następnego filmu. Tym razem mamy nieco nowszy film, bo jest on sprzed dwóch lat i są to X-Wingi ze Star Wars. Eee, no kurde. Okej, tutaj już mogę powiedzieć, że to jest film tego typu, który na spokojnie mógłby polecieć do filmu kinowego i nikt nie zauważyłby różnicy, że jest to teoretycznie amatorski film, chociaż może nie, może jest to film na pewno fanowski, ale on wygląda jak zrobiony przez jakieś studio. Zobaczmy, no wygląda to kosmicznie. <laughs> Kosmicznie. Kurczę, nie no, porównajmy sobie tą scenę już na sam początek do pierwszych kosmicznych walk, jakie pamiętamy z pierwszych Star Warsów. No i kurde, no to wygląda o niebo lepiej. Aczkolwiek myślę, że gdyby porównać to do tej najnowszej trylogii Star Warsów, to wcale efekt nie odstaje od tego, co widzieliśmy w kinach.
No pięknie to jest zrobione. Zobaczcie to. Mamy widok ogólny, przejście do kabiny bezpośrednio, przejście na aktora. Mega. Ała, ała. Moja karta graficzna cierpi, jak to ogląda. Ile tu jest elementów? Nie wiem, ale strzelam, że to jest zrobione w Houdini, bo Blender na pewno by tego nie uciągnął i nie wyglądałoby to tak dobrze. Houdini jest dobry, jeżeli chodzi o symulacje, wybuchy i tego typu rzeczy, możecie sobie obczaić. Przechodzimy do następnego filmu, o którym swego czasu było bardzo głośno, ponieważ jest to oryginalna scena walki Obi-Wana z Darthem Vaderem, ale przerobiona przez C G I i nie tylko C G I, bo sceny były nagrywane od nowa na green screenie przez profesjonalnych aktorów i kaskaderów, a następnie w postprodukcji została doklejona twarz Obi-Wana oraz yy, Vader, o ile się nie mylę, był komputerowy całkowicie, albo był to strój. W momencie, kiedy to wychodziło, robiło to naprawdę wrażenie, natomiast w tym momencie jest to film sprzed pięciu lat i w tym momencie na przykład boli mnie to C G I i boli mnie ono okrutnie, ale zobaczmy, zobaczmy, bo mimo wszystko warto, jest to naprawdę fajnie, o, jest to naprawdę fajnie przerobiona scena, którą warto zobaczyć. No zobaczmy, takie efekty, to, to jest coś, co było niemożliwe czterdzieści parę lat temu. Całe tło tak naprawdę jest zrobione w technologii trzy D. <clears throat> Fajna interakcja z otoczeniem. Widać, że tutaj ta twarz została po prostu wycięta z oryginalnego filmu i wklejona za ten kaptur. Ale mimo wszystko, no, warto docenić, bo wygląda to naprawdę niesamowicie. Zobaczyć walkę sprzed tylu lat, która została, nie wiem, czy ją pamiętacie, ona wyglądała, jakby aktorzy patykami machali, a tutaj wygląda to naprawdę dobrze. Tak jest, są też dodatki właśnie. Ale na przykład ten wybuch, myślę, że mógł być zrobiony w Blenderze. To jest taka dosyć charakterystyczna faktura tego ognia. Ogień na Darthie Vaderze prawdopodobnie w After Effectsie został zrobiony. Tak se strzelam, nie? Jakby kompletnie nie wiem, może, może są to totalnie inne programy, ale tak mi to przypomina. Ale fajnie, fajnie. Jest rzut mieczem. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku jeszcze tego nie wynaleziono. Dobra, zobaczmy sobie teraz kulisy i to, co jest bardzo fajne i co się od razu rzuca w oczy, zobaczcie. Mamy światło po lewej i po prawej stronie tutaj Dartha Vadera i zobaczcie. I później, kiedy doda się tło trzy D, dokładnie po lewej i po prawej stronie są światła. To jest jedna z najważniejszych rzeczy tak naprawdę. Jeżeli chcecie wkleić jakąkolwiek postać z green screena do świata wirtualnego, to najważniejsze jest odtworzenie światła. Wszystko inne można później poprawić, ale światła, no jeżeli światło wam w trzy D świeci stamtąd, a wy nagracie się je stąd, no to te, nic z tym nie zrobisz. No dokładnie, tutaj mam pokazane, jak została wklejana ta twarz. Musiała to być masakra. To, co jest bardzo ciekawe, to odtworzenie cieni na twarzy, na twarzy yy, Obi-Wana. Bo wiecie, oni mieli do dyspozycji tylko oryginalne nagranie, czyli płaską twarz yy, Obi-Wana. To było po prostu, wiecie, szesnaście na dziewięć i tam była ta twarz, którą trzeba było następnie wkleić. Ale to jest z przyczyn technicznych Obi-Wan miał na sobie kaptur, żeby po prostu yy, zamaskować pewne niedoskonałości wkle- we wklejaniu. Ale problem, jaki się pojawił, był to cień. I według mnie zostało to zrobione bardzo dobrze. Nie wiem nawet w jaki sposób, czy było to ręcznie, ręczne robienie tego cienia, czy może jak, w jakiś sposób użyte A I tutaj było, chociaż to jest film sprzed pięciu lat, więc nie wiem, czy wtedy ta technologia A I była tak rozwinięta, ale no ten cień wygląda naprawdę dobrze i fajnie się on trzyma twarzy.
Mega ujęcie. Generalnie wklejanie postaci z green screena dzieli się na dwie metody. Pierwszy z nich, kiedy kamera jest statyczna, wtedy ruch kamery w całości dodajemy w C G I. Jest to sposób, który zdecydowanie ja preferuję, ponieważ wtedy mamy gwarancję, że jeżeli postać na kamerze stoi nieruchomo, następnie wkleimy ją do Blendera, to ona dalej będzie stała w miejscu, a będziemy animować tylko ruch kamery. Natomiast tutaj został użyty inny sposób i takie ujęcie jest zdecydowanie trudniejsze do zrobienia, ponieważ polega ono na naklejeniu na green screena punktów trackujących, a następnie, kiedy wytniemy taką postać z green screena, mamy bardzo małą kontrolę nad ruchem kamery. W zasadzie w ogóle nie mamy kontroli nad ruchem kamery, ponieważ on już został zrobiony. I to, co wtedy robimy, to trackujemy ujęcie i na punkty, które były na green screenie, nakładamy nasze tło, co jest o wiele trudniejsze i bardzo często wtedy tło może lekko drgać, może nie pasować idealnie do ujęcia, ale jeżeli się uda, efekt jest naprawdę fajny i zobaczmy teraz, jak to tutaj wyglądało. To, co tutaj jest bardzo fajne i to, czego ja kiedyś nie przewidziałem, nagrywając pewną animację, yy, zrobiłem punktów na ścianie bodajże osiem, gdzie to jest kompletne minimum. Zakładam, że te osiem punktów cały czas będzie na ekranie. Natomiast jak się okazało, w momencie, kiedy kamera trochę się poruszyła, trochę ujęcie zostało przycięte, miałem do dyspozycji jakieś trzy punkty w tle, przez co dodanie później tła pasującego do nagrania było praktycznie niemożliwe. Także bardzo fajnie tutaj jest to zrobione, że na tle jest masa tych punktów i na pewno tutaj trackowanie przebiegnie płynnie. Na tym ujęciu możemy jeszcze zobaczyć, że bohater grający Obi-Wana miał na twarzy punkciki, które również później pomogły w trackowaniu. W momencie, kiedy podejrzewam, że nie wiem, że zapalił się tutaj miecz świetlny lub coś takiego, po lewej stronie została zapalona lampa, ponieważ później dodawanie w postprodukcji tutaj odblasków na zbroi, powiedzmy, Dartha Vadera byłoby masakrą i nie wyszłoby tak dobrze.
One more just like that.
<laughs> Kask mu spadł. Kocham Dartha Vadera zbijającego piątki i żółwiki. Oho, green screen ludki w praktyce. Zbroja Dartha Vadera jest problematyczna jeszcze z jednego powodu. Jak zobaczycie tutaj na oryginalnym ujęciu nagranym na green screenie, wszystko się od niej odbija, w tym zielone ściany. I na przykład zobaczcie na jego hełm w tym momencie, a zobaczcie, jak wygląda w postprodukcji. Nie widać tutaj tego zielonego. To również jest rzecz, o którą e, warto zadbać, szczególnie kiedy zaczynacie swoją przygodę z green screenem, żeby zastąpić zielony kolor na waszej skórze, bądź ubraniach, bądź obiektach, które trzymacie, albo kolorem przeciwstawnym do zielonego, żeby zneutralizować ten kolor, ponieważ to właśnie to najczęściej zdradza, że coś zostało nagrane na green screenie. A teraz film sprzed ośmiu lat, który, jak dobrze pamiętam, zainspirował mnie do tworzenia grafiki trzy D i łączenia jej z prawdziwymi nagraniami. Puszczę wam tylko jedną scenę z tego filmu. O właśnie. Teoretycznie jest to banalna scena, są po prostu elementy trzy D wklejone na obraz, ale przez to, że kolory są dopasowane, przez to, że elementy mają dużo szczegółów, jest to bardzo satysfakcjonujące do oglądania. No i głębia ostrości też tutaj robi swoje. Mega fajne, mega. Chciałem wam to pokazać, bo jest to prawdopodobnie jedna z pierwszych tego typu scen, jaką oglądałem i bardzo mnie ona zainspirowała do tego, co teraz robię. Dobra, teraz dla odmiany mamy polski film, także zobaczmy, co nas czeka.
Kosmiczna komuna pod skrzydłami Imperatora próbuje podbić cały kosmos. Ostatni przyczółek Unii Kosmosu na planecie Brukselka cztery walczy o przetrwanie.
Co tu się dzieje? Nice. <laughs> Co to Rekin na polu walki, jazda. Jezu, jestem fanem.
Starszy podporucznik Petarda i szeregowy szeregowy nie wybuch, to wam kurwa kazał przestać strzelać!
No bo ten, panie generale złoty, amunicja się skończyła.
Dla ciebie, panie generale!
No przecież powiedziałem, panie generale złoty.
Tak było, no, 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 na sto procent.
A kto cię k***a zdanie pytał?
Pan, panie generale!
Dobra!
Jaki był zamysł tutaj na tło? Bo to wygląda jak nagranie jakiegoś ogniska na przybliżaniu trzydziestokrotnym, żeby był jakiś fragment widać. <laughs> I zostało to wklejone w tle. Nie wiem w jakim celu, czy to ma symbolizować jakiś wybuch, pole walki, czy coś takiego. Dam wam life, lifehacka, jeżeli wklejacie śnieg lub deszcz na pierwszym planie, to warto go strakować z nagraniem w najprostszy możliwy sposób, to wtedy będzie on się przesuwał razem z kamerą i będzie, będzie wyglądało to lepiej, a nie tak jakby było wklejone.
Ej, weź tu normalnie... Jeszcze żeby to się dało z tego zarobić.
Ej, znowu mam coś takiego. Zobaczcie, jak zarąbiście zrobiona ta scena, że normalnie ten statek, on jest wklejony za drzewa, wygląda to dobrze, nie widać. Ja czasami mam problem. Ja za każdym razem mam problem, żeby wkleić coś za drzewa, bo jest to dosyć trudne, nawet jeżeli masz to niebo czyste, a tutaj wygląda to naprawdę dobrze. Do pewnego momentu wyglądało dobrze. Ktoś zapomniał wyciąć klatki kluczowej i na koniec stateczek zaczął się podnosić.
Jak ci się nie podoba, to wracaj na studia.
To by było na tyle. Napiszcie w komentarzu, z jakiego serialu bądź filmu chcielibyście zobaczyć filmy fanowskie następnym razem. Do zobaczenia i cześć!